Kazanie na górze, część druga. Jak widzicie, nie zmieniam ani nie okaleczam prawa. Nie niszczę go też przez dodawanie do niego sfermentowanych ludzkich zasad. Ja uzupełniam prawo. Ono jest tym, czym jest i takie pozostanie aż do dnia ostatniego. Nie zmieni się w nim żadne słowo, ani nie zostanie zniesiony żaden przepis. Ono jest uwieńczone doskonałością. Aby posiąść zbawienie, wystarczy je przyjąć takie, jakie zostało dane. Aby bez zwłoki zjednoczyć się z Bogiem, trzeba żyć prawem tak, jak ja zalecam. Bohaterowie stanowią wyjątek. Dlatego też będę mówił do dusz zwyczajnych, do większości dusz, ażeby nie powiedziano, iż nie ujawniam tego, co konieczne, jeśli pragnie się doskonałości. Z tego, co do was mówię, zachowajcie dobrze w pamięci. Kto pozwala sobie na pogwałcenie jednego z najmniejszych poleceń, będzie uznany za najmniejszego w Królestwie Niebieskim. Kto skłoni innych do naruszenia przepisów, będzie uznany za najmniejszego ze względu na siebie i na tego, którego doprowadził do ich pogwałcenia. Przeciwnie, kto przez swe życie i dzieła, bardziej jeszcze niż przez słowa, nakłoni innych do posłuszeństwa, ten będzie wielkim w Królestwie Niebieskim. Jego wielkość wzrośnie dzięki każdemu z tych, których doprowadził do posłuszeństwa i do uświęcenia się w ten sposób. Wiem, że to, co zaraz powiem, będzie nieprzyjemne dla wielu. Jednak nie mogę kłamać, nawet jeśli prawda, którą zaraz wypowiem, przysporzy mi wrogów. Zaprawdę powiadam wam, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, jeśli wasza sprawiedliwość nie odrodzi się i nie oderwie całkowicie od tej biednej rzeczy, jaką niesłusznie nazwano sprawiedliwością, od sprawiedliwości uczonych w piśmie i faryzeuszy. Jeśli nie będziecie naprawdę sprawiedliwi, i to bardziej niż faryzeusze i uczeni w piśmie, uważający się za sprawiedliwych, bo mnożą przepisy, nie zmieniając przy tym głęboko swego ducha.
Strzeżcie się fałszywych proroków i tych, którzy nauczają błędu. Przychodzą do was jak baranki, a są drapieżnymi wilkami. Przychodzą do was w szacie świętości, a szydzą z Boga. Mówią, że kochają prawdę, a karmią się kłamstwami. Przypatrzcie się im dobrze, zanim pójdziecie za nimi. Człowiek ma język do mówienia, oczy do patrzenia, a ręce do wykonywania gestów. Lecz jest inna rzecz, która świadczy w sposób bardziej prawdziwy o tym, jaki jest rzeczywiście jego czyny. Czymże są dwie ręce złożone do modlitwy, jeśli człowiek następnie kradnie i cudzołoży? Czym dwoje oczu, które wywracają się niby w natchnieniu na wszystkie strony, a następnie, gdy komedia się kończy, potrafią pożądliwie patrzeć na kobietę lub wroga z pragnieniem rozwiązłości lub zabójstwa. I czymże język, nucący fałszywe hymny pochwalne i zwodzący słodkimi słowami, a następnie za plecami oczerniający was i zdolny do krzywoprzysięstwa, byle tylko ukazać was jako ludzi godnych pogardy. Na cóż język wypowiadający długie obłudne przemowy, a zaraz potem zabijający dobrą opinię bliźniego lub wykorzystujący jego ufną wiarę. Język taki jest odrażający. Obrzydliwością są oczy i ręce obłudne. Natomiast działania ludzkie, prawdziwie ludzkie, to znaczy dobry sposób postępowania w rodzinie, w handlu, wobec bliźniego i sług, daje świadectwo. Ten oto jest sługą Pana. Działania bowiem święte są owocem prawdziwej religijności. Dobre drzewo nie daje złych owoców, a złe drzewo nie daje dobrych owoców. Czy te cierniste krzewy wydadzą kiedykolwiek smaczne winogrona? A czy na tych bardziej jeszcze kłujących ostach mogą dojrzeć kiedykolwiek miękkie figi? Nie. Zaprawdę na pierwszych zbierzecie jedynie kilka cierpkich jagód. Niejadalne owoce powstają z tych kwiatów, bo chociaż kolczaste są to jednak kwiaty. Człowiek niesprawiedliwy będzie mógł wywoływać szacunek tylko przez swój wygląd.
Także ten podobny do puchu oset wydaje się kłębuszkiem srebrzystych delikatnych nitek, przyozdobionych przez rosę diamentami. Jeśli jednak przez nieuwagę go dotkniecie, okaże się, że ten puszek to tylko masa kolców wywołujących wasze cierpienie i szkodzących owcom. Pasterze wyrywają je z pastwisk i wrzucają do rozpalonego nocą ognia, aby nawet nasiona nie ocalały. Słuszny i przezorny środek. Ja wam nie mówię, zabijajcie fałszywych proroków i obłudnych wiernych. Mówię wam raczej, pozostawcie ich Bogu. Jednak powiadam wam, miejcie się na baczności, unikajcie ich, aby was nie zatruły ich soki. Wczoraj powiedziałem wam, jak należy kochać Boga. Dziś kładę nacisk na sposób, w jaki powinno się kochać bliźniego. Kiedyś mówiono, będziesz miłował twego przyjaciela, a wroga swego będziesz nienawidził. Nie, to nie tak. To było dobre w czasach, gdy człowieka nie pocieszał Boży uśmiech. Jednak teraz przychodzą nowe czasy, czasy, w których Bóg tak bardzo kocha człowieka, że przysyła mu swe słowo, aby go odkupić. Teraz mówi słowo, teraz rozlewa się łaska. Potem słowo dokona ofiary pokoju i odkupienia. Łaska nie tylko zostanie rozszerzona, lecz i udzielona każdej duszy wierzącej w Chrystusa. To dlatego trzeba wznieść miłość bliźniego do poziomu takiej doskonałości, która nie dzieli na przyjaciela i wroga. Oczernia się was, kochajcie i przebaczajcie. Bije was ktoś? Kochajcie i nadstawcie drugi policzek temu, kto was bije, myśląc, że lepiej jest, kiedy gniew spada na was, którzy potraficie go znieść, niż na kogoś innego, kto by się zemścił za tę zniewagę. Okradziono was. Nie myślcie, mój bliźni to chciwiec, lecz pomyślcie z miłością. Mój biedny brat jest w potrzebie. I oddajcie mu także tunikę, jeśli zabrał wam już płaszcz. Przez to powstrzymacie go przed dokonaniem drugiego rabunku, bo nie będzie musiał okradać kogoś innego z tuniki.
Powiecie, to mógł być występek, a nie zabranie wynikające z potrzeby. Dajcie ją mimo to. Bóg wam to wynagrodzi, a niesprawiedliwy za to odpokutuje. Ponadto często przypomina się to, co powiedziałem wczoraj o łagodności. Kiedy grzesznik widzi, że jest traktowany tak szczerze, odrzuca występek i wyzwala się, naprawiając kradzież oddaniem łupu. Bądźcie wspaniałomyślni dla tych, którzy, będąc uczciwsi, proszą zamiast okradać was z tego, czego potrzebują. Gdyby bogaci byli rzeczywiście ubodzy w duchu, jak was o tym wczoraj pouczyłem, nie byłoby już tych bolesnych nierówności społecznych, przyczyn tak wielu ogromnych ludzkich nieszczęść. Myślcie zawsze, a jeśli ja byłbym w potrzebie, jakby na mnie podziałało odrzucenie udzielenia mi pomocy? Działajcie zgodnie z odpowiedzią, jakiej sobie udzielicie. Czyńcie innym to, co chcielibyście, aby wam czyniono, i nie róbcie innym tego, czego nie chcielibyście, aby wam robiono.